W tamtym roku, pierwszego października, podpisaliśmy list intencyjny, ja jako pełniący funkcję prezydenta miasta Mielca z Agencją Rozwoju Przemysłu. Tutaj był wydelegowany dyrektor oddziału pan Krzysztof Ślęzak. List intencyjny dotyczył projektu Fabryka. Minął rok czasu, więc chcielibyśmy Państwa poinformować o tym, co przez ten rok czasu się stało, jakie są dalsze plany. Projekt Fabryka jest projektem, który jest dedykowany dla średnich miast tracących funkcje społeczno-gospodarcze powyżej czterdziestu tysięcy mieszkańców i Mielec się w tym projekcie znalazł. Drugim tematem, o którym chcielibyśmy również poinformować, to też jest ponad rok czasu, jak jest Polska Strefa Inwestycji, czyli jest nowa ustawa, która mówi, że cała Polska jest strefą, o, o ilości wydanych decyzji, o kwocie zadeklarowanych inwestycji, jak również ilości potencjalnie zatrudnionych pracowników. Pewnie pan prezes Śniegowski powie.
Fryderyk Kapinos uświadomił mi, że od podpisania tego listu intencyjnego z Mielcem minął dokładnie, prawie dokładnie rok, rok i kilka dni. Program Fabryka okazał się, trochę nieskromnie powiedziałbym, strzałem w dziesiątkę. Podpisaliśmy w zeszłym roku listy intencyjne z, z Elblągiem, Stalową Wolą, Mielcem. Realizujemy, oprócz tego w trochę innej formule, realizujemy ten projekt w, w Radomiu, a i z Zamościem, czyli z czterema miastami. W tym tygodniu, w tym tygodniu miałem okazję rozmawiać też we Włocławku, kolejne miasto, które rok temu dość niechętnie podchodziło do, do przystąpienia do programu. W tym roku, w tym roku ewidentnie, ewidentnie zrozumiało, że, że jest to program, który naprawdę może zmienić oblicze miasta i wyrazili gotowość przystąpienia do programu. Naszym celem jest podpisanie do końca tego roku co najmniej dwóch listów, nie listów intencyjnych, bo listy intencyjne już są, ale przekształcenie przynajmniej dwóch z tych czterech listów intencyjnych w już umowy spółki, bo formuła realizacji jest taka, że będziemy, że zawiązujemy z miastem, z, z miastem spółkę, spółkę, miasto wnosi do tej spółki grunt, my wnosimy kapitał, wspólnie budujemy, wspólnie budujemy biurowiec. Cieszę się, że wtedy rok temu pan Kapinos przycisnął nas, żebyśmy ten list podpisali, bo Mielec z różnych powodów nie był na naszej pierwszej liście, ale, ale, ale w tej chwili tak się stało, że, że na nią wszedł i ten projekt rozwija się w bardzo ciekawy sposób. Otóż pierwotnie, pierwotnie wychodziliśmy z pomysłem, z pomysłem budowy biurowca o powierzchni około pięciu tysięcy metrów kwadratowych, który miałby charakter wyłącznie komercyjny, czyli mógłby, Mogły, mogłyby się w nim ulokować firmy nowoczesnych technologii, usług outsourcingowych, czyli to wszystko, co w dużym stopniu daje napęd dla dużych polskich miast. W trakcie, w trakcie dyskusji okazało się, że, że miasto byłoby też zainteresowane rozszerzeniem tego, tego projektu o kompleks, w którym nie tylko znalazłby się ten biurowiec komercyjny, ale też znalazłby się de facto nowy ratusz. I ten pomysł pan, pan Fryderyk Kapinos zgłosił. Zaczęliśmy rozmawiać o tym, że tak naprawdę warto byłoby porozmawiać, warto byłoby umieścić tam dwa budynki. Ale od słowa do słowa okazało się, to też udało się panu Kapinosowi zweryfikować, że także administracja, Krajowa Administracja Skarbowa poszukuje nowej lokalizacji. W związku z tym pojawił się potencjalnie trzeci użytkownik tego obiektu. I tak od słowa do słowa ten zakres, o którym w tej chwili rozmawiamy, a który zainicjowaliśmy rok temu, ma w tej chwili zakres, ma już zasięg dużo większy, czyli nie jeden biurowiec pięć tysięcy metrów kwadratowych, jak pierwotnie myśleliśmy, ale de facto kompleks trzech obiektów, no, każdy z nich roboczo około pięciu tysięcy metrów, czyli tak naprawdę wielkie centrum biurowo-usługowe, które może naprawdę w dużym stopniu zmienić, zmienić pejzaż gospodarczy i społeczny miasta i być, być taką nową wizytówką miasta. Także to, jak widać, to, że w ogóle zainicjowaliśmy tę dyskusję, że zaczęliśmy rozmawiać o czymś nowym, że zadeklarowaliśmy naszą gotowość zainwestowania, zaryzykowania kapitału, aby zrobić coś, czego żaden prywatny, komercyjny przedsiębiorca, deweloper nie chciałby zrobić, spowodowało, że rozmawiamy o czymś naprawdę zupełnie nowym, co może dla miasta takiego jak Mielec, które jest miastem de facto sukcesu gospodarczego, bo to, jak wygląda strefa, jest naprawdę powodem do chluby dla miasta, ale dziś w dwudziestym pierwszym wieku, w, gdzie puka już do nas gospodarka online, gospodarka przemysłu cztery zero, gdzie potrzeba jest też miejsc pracy i tworzenia wartości w nowoczesnych technologiach, to ten projekt może rzeczywiście dać kolejny impuls dla Mielca. Że jest na to potrzeba, to tak jak mówię, że jest potrzeba tego, że jest taki potencjał, że jest taka możliwość, to pokazuje to, że do programu zgłasza się coraz więcej miast zachęconych tym, że konsekwentnie działamy, że konsekwentnie to rozwijamy i w dwa tysiące dwudziestym roku będziemy, będziemy W momencie, kiedy zakończymy, znaczy rozpocz-, zakończymy dyskusję o spółkach, o powołaniu spółek celowych z miastami, z tymi wytypowanymi z pierwszej listy, będziemy, będziemy robili nowy nabór, aby takie miasta jak ten Włocławek, który przed chwilą wymieniłem, też mogły, też mogły przystąpić i skorzystać z tego programu. To jest wie-, część większej całości. Do Agencji Rozwoju Przemysłu przyszedłem trzy lata bez dwóch miesięcy temu z prywatnego biznesu. Zawsze do tej pory działałem w prywatnym biznesie i nigdy wcześniej nie planowałem robienia kariery i pracy w szeroko rozumianej administracji publicznej, choć Agencja Rozwoju Przemysłu, jak Państwo być może wiedzą, nie jest takim czysto urzędem, ale, ale takim połączeniem, połączeniem działalności z, na skraju administracji publicznej, działalności strefowej, ale i funduszu inwestycyjnego, bo jesteśmy akcjonariuszem wielu przedsiębiorstw produkcyjnych, przemysłowych w Polsce. I to, co przez te trzy lata staram się robić, wspólnie z całym zespołem Agencji Rozwoju Przemysłu staramy się robić, to budować przyszłość gospodarczą Polski w oparciu o te wszystkie aktywa, doświadczenia, kompetencje, to wszystko, co jest dobrego w polskiej gospodarce. Nie konserwować stan, ale myśleć o przyszłości. Mielec jest miastem, e, które może się chlubić nie tylko tym, co jest obecnie, ale także historią. To jest miasto lotnictwa polskiego, polskiego przemysłu lotniczego i to, że przemysł lotniczy nadal działa, funkcjonuje w, w Polsce, na Podkarpaciu, w Dolinie Lotniczej, w Mielcu, to jest w bardzo dużym stopniu zasługa właśnie Was, Mieleczan, że wspólnym wysiłkiem przez te trudne lata miasto przeszło i rzeczywiście to, co dzisiaj się dzieje w mieście, to, co się dzieje w regionie, jest powodem do, do, no, do dumy i do naśladowania przez wiele innych regionów. Strefa, której, która jest tutaj wokół nas, jest na skalę polską bardzo unikatowym bytem, bo to jest zintegrowany, kompletny sześciuset hektarowy park przemysłowy i w Polsce nie ma wielu takich miejsc. To, co tutaj powstało, było też bazą do tego, co Agencja Rozwoju Przemysłu robiła w kolejnych miejscach w Polsce. Te doświadczenia, które stąd wynieśliśmy, zaprocentowały choćby tym, że trochę mniejszy, ale podobny park przemysłowy powstał w, pod Wrocławiem w Kobierzycach, gdzie dziś, gdzie dziś Fabryka L G Chem, największa w Europie fabryka baterii do samochodów elektrycznych, tworzy się, kończy się budowa i, i tam zaczyna powstawać polskie, polskie Centrum Elektromobilności. Nowa ustawa o, o wsparciu nowych inwestycji, czyli Polska Strefa Inwestycji, która też de facto od roku funkcjonuje. W przypadku, w przypadku Mielca, oddziału mieleckiego i Mieleckiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej przyniosła bardzo dobre efekty. Od początku funkcjonowania tej ustawy wydaliśmy tutaj w Mielcu trzydzieści trzy decyzje administracyjne na inwestycje o łącznej wartości deklarowanej miliard osiemset milionów. W tym samym roku, w samym tym, tym roku, w dwa tysiące dziewiętnastym, tych decyzji było dwadzieścia pięć na zdeklarowaną kwotę miliard dwieście, czyli jest naprawdę bardzo dobry wynik. Pokazuje, że, że ustawa trafiła w, w te zmieniające się potrzeby przedsiębiorców i no, przygotowała rozwiązanie, które pozwala, pozwala utrzymać wzrost gospodarczy, jest rozwiązaniem na, na nowe, zmieniające się uwarunkowania gospodarcze i gospodarki światowej. To, że gdzieś tam w Europie widoczne jest spowolnienie, może nawet więcej niż spowolnienie, a ta nowa ustawa pozwala utrzymać inwestycje, utrzymać wzrost i przejść obronną ręką przez ten trudny czas, który gospodarka światowa, no i wszystko wskazuje, ma przed sobą. To wszystko jest jedną, jest elementem większej całości, takiego myślenia, myślenia systemowego, takiego myślenia, które pozwala wykorzystać, tak jak już powiedziałem, te istniejące aktywa i doświadczenia i takimi impulsami rozwojowymi, takim jak właśnie nasz program Fabryka, pozwolić gospodarce, społeczeństwu, lokalnym, lokalnym wspólnotom przejść na wyższy poziom rozwoju, aby wspólnie korzystać z owoców wzrostu gospodarczego. Także jeszcze raz chciałem podziękować panu Fryderykowi Kapinosowi za to, że rok temu przekonał nas, żebyśmy Mielca nie odkładali na drugą półkę, tylko od razu szli z programem Fabryka tutaj w Mielcu, aby to, że zainicjował dyskusję, która dziś trwa, nadal trwa i jest na najlepszej drodze do finalizacji, żeby wyjść poza ten jeden budynek, jeden punktowy projekt, o którym pierwotnie myśleliśmy i ewolu-, żeby to pomysł ewoluował w kierunku, kierunku no de facto takiej mikrodzielnicy biurowej, administracyjnej miasta. I myślę, że myślę, że w najbliższym czasie będziemy w stanie, będziemy w stanie przekuć to już w umowę spółki z miastem i wspólnymi siłami, wspólnymi siłami no, Włożyć coś, co tak jak dromader stanie się, stanie się symbolem, symbolem Mielca na następne lata. A propos dromadera, to liczę na to, że będą Państwo w, na kongresie pięćset dziewięćdziesiąt w przyszłym tygodniu, bo mamy w planach ogłosić tam też kolejną bardzo ciekawą inicjatywę. Myślę, inicjatywę, którą Wy, Mielczanie, docenicie. Dziękuję.
Czy można mówić o jakichś terminach, perspektywie, kiedy budynki mogłyby powstać tak naprawdę?
Zakładając, że, zakładając, że umowę spółki zawarlibyśmy gdzieś pewnie efektywnie w pierwszym kwartale przyszłego roku, to tak to czasowo wygląda. Ten teren jest dobry, bo tam jest miejscowy plan zagospodarowania, który nie wymaga zmiany, więc, więc tutaj od strony formalnej będzie dość łatwe. Wtedy, wtedy już ta spółka może ogłaszać, może rozpoczynać postępowanie na wybór projektanta, trochę takich usług doradczych w zakresie komercjalizacji. Także to byłoby takie ogłoszenie postępowania mogłoby i wybór projektanta mógłby nastąpić w drugim kwartale przyszłego roku. Projekt to jest sześć do dziewięciu miesięcy. W oparciu o to można ogłaszać postępowanie na wybór, wybór wykonawcy. To, to wtedy mamy początek dwa tysiące dwudziestego pierwszego, półtora roku budowy, czyli dwa tysiące dwudziesty trzeci. Może trochę szybciej. To też zależy od tego, jak, jak sfazujemy ten projekt. Czyli jak powiedziałem, de facto w tej chwili mamy trzech interesariuszy, czyli ta spółka, która miałaby się zająć stroną komercyjną, miasto i administracja skarbowa. To, to też jest kwestia tego, jak poukładamy. Ale chcemy to zrobić tak, jako, nazwijmy to, jeden duży projekt z trzema, z trzema zadaniami, tak żeby można to było albo sfazować, albo połączyć w dość elastyczny sposób. Także dwa tysiące dwudziesty trzeci.
No, zależy nam na to, żeby jak najwięcej osób z Mielca no, nie szukało tej pracy poza Mielcem, tylko tutaj tą pracę znajdowali. Myślę, że ten projekt Fabryka, właśnie taki biurowiec komercyjny, jest takim dobrym projektem, który pozwoli do części właśnie Mielczan zostać i, i swoje życie realizować.
No, z-, zwłaszcza teraz, kiedy będzie się otwierała filia szkoły wyższej, no to, to, to też jest coś, co, co jest ważne, także żeby ludzie, młodzi ludzie, którzy będą się kształcili, mielczanie, którzy będą się kształcili, mogli tutaj zostać. My jako, ja jestem też bardzo zbudowany takim małym przedsięwzięciem. W ramach struktury Agencji Rozwoju Przemysłu powołaliśmy spółkę A R P Informatyka, czyli spółka, która ma zajmować się obsługą informatyczną firm z grupy A R P. Grupa A R P liczy w tej chwili około sześćdziesięciu firm różnych.
Począwszy od stoczni, skończywszy na, skończy, poprzez, poprzez kopalnię, sztuk dwie, jedno, jedna soli, druga surowców mineralnych, a skończywszy na, na spółce technologii kosmicznych, P I A P Space, gdzie weszliśmy kapitałowo do takiej spółki powstałej na bazie z, czy spółki córki Przemysłowego Instytutu Automatyki i Pomiarów należącego do sieci Łukasiewicz. No i tam zainwestowaliśmy, wspólnie będziemy rozwijać technologię robotów kosmicznych, ramion robotycznych na potrzeby eksploracji kosmosu. No więc tych spółek trochę jest. No i powołaliśmy też spółkę R P Informatyka. Zespół, zespół wsparcia, taki helpdesk dla, w ramach R P Informatyka będzie ulokowany tutaj, w budynku. I bardzo pozytywny odzew, kiedy rozpoczęliśmy proces rekrutacji. Okazało się, że, że spłynęło całkiem dużo dobrych ofert, kandydatur. Także naprawdę, naprawdę widać, że jest a, grupa ludzi w I T, pracowników w I T w Mielcu, którzy szukają pracy, mają, reprezentują sobą bardzo wysoką jakość. Można, można w związku z tym, wydaje się, budować przyszłość miasta także nie tylko jako miasta przemysłowego w tradycyjnym rozumieniu tego słowa, ale miasta przemysłu w przyszłości.